Zauważyliście to? A! A! Ale to było mocne! Power is back! O! Ała! A! A! Ała! A, przesadziłem trochę. No co wy, jak taka, taka jakość jest, że...
Chociaż plus jest taki, że tam i tak jest mm. Chociaż plus jest taki, że tam i tak jest mm.
Dobrze, S M S od mamy jakiegoś nie dostał.
W sumie też tak robię. Znaczy mam, e, mam obserwowaną, znaczy mam obserwowaną Kingę i jak widzę, że wrzuca zdjęcie, to od razu daję serduszko.
O, Ale mamy namieszonego.
I chociaż plus jest taki, że tam...
O, coś rzucają do nas.
Pomidor.
Chciałbym w sumie z każdym spróbować zagrać, tak szczerze. Nie mam chyba takiej osoby, z którą bym nie chciał zagrać, szczerze. Nie ma.
Pomidor.
Staza minęło.
Wróć. Wróć, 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 wróć.
Pomidor.
Staza minęło.
E, pomidor.
Pomidor.
Nie.
A żartował przecież, no.
Rozpoczniemy oczywiście połowę numer dwa. Chociaż to wyglądało tak, jakby
Ej, to jest fail R P, tak nie można brzuchem robić.
Sami zawodnicy byli już gotowi, no ale jednak Virtus Pro jeszcze musiał chwilę poczekać.
Mnie i Pongowskiego.
Ja versus.
<laughs> Dostałby.
Wszystko w rękach Snaxa, cztery H P u niego, Snax jeszcze raz! Wow! Wszystko.
Uuu. No nie wiem, Lesiu. No ale czy, no czemu Mosiek? Mosiek, bo ma amnezję?
Wszystko w rękach Snaxa, cztery H P u niego, Snax jeszcze raz! Wow! Wszystko w...
Kurde, no ważna runda. Przy trzynaście dwanaście po stronie Terona, no w chuj ważna Holender. I miał cztery H P? LOL, na cztery H P, jeden na trzy, obrona B S A w takiej pozycji. W takim momencie przy trzynaście dwanaście, bez kitu, to jest runda meczowa. A ja rozmawiałem wczoraj z Januszem i wiem, jaką rozdzielczość ma. A wam nie powiem. Chyba że dostanę donate'a dziesięć złotowego, bo zbieram na kawę i paluszki.
Wszystko w rękach Snaxa, cztery H P u niego, Snax jeszcze raz! Wow! Wszystko.
Ale mu siadło. Nie noisy.
Troszeczkę.
Ja wiem, że ty po godzinach relaksujesz się.
Ja pierdolę, jaki on jest duży. Jaki on jest duży. Jakby mu z wyskoku tak z goły tego, to by się...
Troszeczkę.
Ja wiem, że ty po godzinach relaksujesz się grając w G T A i siejesz niezłe spustoszenie na serwerach. Chciałbyś kogoś pozdrowić ze swoich kolegów?
Felipe i Grande, pozdrawiam.
No właśnie, a jak relaksuje się? O, tam jakieś ciebie.
Pozdrawiam też, pozdrawiam, Januszek.
Troszeczkę.
O, te stworzenia na pewno nie są przyjazne.
Witam Knuta uśmiech.
O, te stworzenia na pewno nie są przyjazne.
Tylko muszę ogarnąć, żeby mi... Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Mm, zaraz wam pokażę, o co chodzi. Po prostu jak nagrywam na tym kompie, bo próbowałem. Raz. Patrz. Słyszysz, jak trzeszczy? Halo, jak mnie słyszysz? Halo? Ale tak nie pierdzi. Halo! Halo! Właśnie tak, zawsze to samo. To nie to miał być chyba. O. Słychać cię jak coś na tym. Na byniach, u byniach.
No dobra, to tam.
Słyszysz?
No słyszę.
Bynie cię słyszą. Co robisz?
Pozdrów, pozdrów wszystkich byniów. No leżę z Wegim, nie?
Chcesz im pomachać?
Leżę z Wegim.
Z Wegim?
No nie było nic lepszego, to wziąłem go, no.
A, w sumie no.
Młoda dupka.
<laughs> Musisz go wyszkolić, Janusz.
No tak. Uczy się, uczy się młodziak.
Wegi coś tam zabijał. Widać, że go pod skrzydło wziąłeś.
Karty nie wziąłem do pokoju, kurwa, i leżę u niego, nie?
Hmm? Ja, Janusz was pozdrawia. No, pozdrawiam też ciebie, Janusz.
No i serduszka dla nich.
Ty, Janusz, a z tym, z tego napadu słyszałem, że jakiś napad robiłeś. Podzielisz się?
No mam tam trochę pierożków, ale nie było cię na akcji.
No a co? Aha, ty tak jesteś, że ziomka wy ten.
No a co, byłeś na akcji?
No nie byłem, ale z, z ziomkiem się nie podzielisz?
No. Pago Knut.
Wegi guziec.
<laughs> No, no nie wiem, no jak...
O, patrz, serduszko, poczekaj, pokażę ci.
Wiesz jak to jest, nie?
Widzisz?
Zobaczymy, nie? Chyba nie, no bo lepiej... Ja to, to tam trzy piwka wypiję wieczorkiem i spokojnie, nie? Najebany już latam. Podobno o piątej rano w gaciach samych.
<laughs> O której poszedłeś spać dzisiaj?
W ogóle wiesz jaki ja jestem as? Jestem w kiblu i puka ktoś do mnie, nie? Z nawrotem się umawiałem na piwko. No i puka do mnie, mówię, nie mogę, w kiblu jestem.
Hmm? Hmm?
Puka dalej, nie mogę, sram.
No.
Dalej pukam. Mówię, kurwa, no już skończyłem, wychodzę, otwieram drzwi, a ja w bokserkach i w koszulce i mi się kurwa dwie karty zatrzasnęły i byłem w bokserkach.
I co? Musisz do recepcji iść w majtach?
Nie, zadzwoni, poszedłem do Nawrota do pokoju, bo obok miał.
No, no, no.
I robię tak, i dzwonię do recepcji i mówię tak, no przepraszam, bo ja no niestety taka sprawa, zaczesnąłem sobie karty w pokoju, nie mam jak wejść. A ona do mnie, no to proszę na dół, damy kartę, nie?
<laughs>
A ja mówię tak, no wie pani, bo taki mały problem mam, bo zaczesnąłem się, a w bokserkach jestem. <laughs> Powiedziała, że wyślą kogoś, powiedzieli, że wyślą, no i przyszedł ochroniarz.
I co? O kurde. Dobrze, że nie wchodził do środka, bo tam mogło być, wiesz, Czernobyl tam mógł być, zgasze- z, z jakieś skażenie mocne.
No.
trzydzieści pięć również.
A. Nie szukasz problemów, nie szukasz problemów ze mną, nie ze mną, nie ze mną, nie dzisiaj. No.
siedemnaście również.
Stoi czy nie stoi?
Co ci stoi?
Obecnie to leży.
Jaki status, jaki status?
Drugi.
Drugi.
U wszystkich?
dziesięć dwa.
dziesięć trzy.
dziesięć dwa.
Trzymam się.
D- dobra. Jaki powiem? W żabce N W K. No.
Przykra sprawa, słuchaj.
Oj kur... siedemdziesiąt trzy status drugi.
Komu to zgłaszasz?
Na radiu. A co?
Nic.
Skąd oni wiedzą, jak to naprawić? Powiedzieć ci, co musisz zrobić?
No powiedz.
Nie, nie mogę. Muszę ci napisać.
Chcesz mi zasugerować, że mam burdel w głowie?
Nie.
Okej.
Co najmniej z dychę mniej zarobisz.
Chodźcie zobaczyć, co tam jest. Co ty robisz? Ten pies dziwny.
On ci ugryzie.
Ta ugryzie.
No tak.
To ja go ugryzę.
Gdzie ty go ugryziesz? Psa ugryziesz?
Uspokój się. Dobra, ja idę. Chodź. Co ty robisz?
No nic. Przesuwałem go. Chodź, chodźcie zobaczyć, jaki jest widok.
No to chodź. Tylko nie skacz ty.
dziesięć dwanaście
No czemu miałbym skakać? No co ty? To mieliśmy iść zobaczyć widok, co ty?
Tak, idź.
No to zaraz przyjdziemy, tylko musimy porozmawiać jeszcze chwilę. Wiesz?
Aha, dobra.
My?
No, sprawa. No, pójdź na niego.
Dziękuję. Ja sobie wezmę te dokumenty do radiowozu, wszystko sprawdzimy. Zaraz wrócę do pana.
Tomasz, Tomasz Tylon.
Tomasz Tylun.
No.
To
Tomasz Tylon.
Ko kojarzę go skądś, wiesz? Chyba pracuje u nas.
No, nie, nie pracuję, ja mechanikiem zostałem.
Kojarzysz go za kolak?
jego samochód?
Największy web w mieście.
Nie, tego gościa. Znaczy auto jego, nie jego, mechanika.
Auto nie moje, mechanika.
Auto mechanika, który stoi przed nami.
Mechanik potwierdza?
Cześć, o, cześć Żółwik.
Tak.
Dobrze. No to dobrze. Nie poszukiwany?
No.
Jak mogę być poszukiwany, będąc funkcjonariuszem policji, proszę pana?
Idę albo nie idę.
Hu, hu, hu.
Trzy garnitury
O!
Co on zrobił?
kupiłem w żadnym nie
Cię kurwo
Ty, a ten co?
pójdę.
nauczę. Ty kurwo jebana.
Siadaj, siadaj.
Ja ich kurwa tu nauczę. Zatrzymaj się. Los Santos Police Department. Obywatelu.
Tak?
Zejdź z pojazdu. Zejdź z pojazdu.
Spokojnie.
O, co obywatel robi?
Ja jeżdżę na rowery.
No to chodź tu kurwa teraz, chodź teraz ze mną. Chodź tu cię chwycę zaraz za szyję.
Zakolak, spokojnie.
Co tu masz, co jest na masce? Coś kurwa zrobił.
Nic nie ma.
Zarysował pan.
Co tu jest?
Maska.
Płaci pan za naprawę.
Guma jest z opony z, z twojej, bo se skaczesz i se ska po skateparków tu nie macie? Pod komendą będziecie skakać na rowerach?
Nie.
Zobacz co jest.
Spokojnie.
To jest... To jest... To jest uszkodzenie mienia państwowego, policyjnego. Zobacz na to. Masz całe... Będzie... Czyść to teraz.
Czekaj.
Czyść, ściągaj tą gumę. Jak nie ściągniesz, to będziesz płacił.
Czekaj.
Masz gumę całą, gumofilet ci z opony. Będziesz to... Czyścisz to teraz szmatką, albo...
Nie mam szmatki.
To z kurwa... Gacie ściągaj i gaciami pucuj.
Albo ten, dam po prostu trzydzieści dolarów na myjkę.
Nie, czyścisz to teraz, albo cię zatrzymujemy. Nie obchodzi mnie to, koszulkę ściągaj i czyść.
Czekaj.
Bo zaraz taki mandat ci...
Ale tylko fajną sobie kupiłem, świeci się.
Nie no... Przejmij ty tą interwencję, bo zaraz wyjdę z siebie. Naprawdę, zaraz tu...
Panie, weź od pana dokumenty. Przede wszystkim. Zobaczymy, jak pan się nazywa.
Tak, pan pokaże dowodzik mi tutaj do środka. I mnie to nie obchodzi, jak pan czyści to, co jest na radiowozie. Dziękuję.
Gorolas. Gorolas? Kurwa, jak to brzmi.
Giorgio Las.
A. Oczy mi pieką. Giorgio Las. Przepraszam. A czemu pan tak robi? Czemu pan skacze po radiowozach? Co?
No nie chciałem.
Pan tu kartę taką tą ładną.
Tak? Posz...
No oczywiście, mandat panu wpisuj za agresywną jazdę. Kurwa, no po radiowozie moim tym. Jakby to był zwykły, to jeszcze bym to zignorował, ale leci.
Nie. Pan będzie czyścił czy nie? Radiowóz?
No już, już.
No, bo zaraz będzie dojdzie większy mandat.